Krystyna Rey.
Dziękujemy. Podnosimy prawy bark, lewy bark, równocześnie jeden i drugi. I pytamy, czy chcesz grać w piłkę? Bo ja wiem, bo ja wiem. Rozkładamy ręce. Prostujemy prawą nogę. Noga mnie boli, w lewej mi strzyka, kostka mnie boli, kolano boli. I to samo. Czy chcesz grać w piłkę? Bo ja wiem, bo ja wiem. Noga mnie boli, w biodrze mi strzyka, kostka napuchła. Chce mi się. Ale wychodzimy, tak, no, mecz przed nami. Wychodzimy, tłumy na widowni. Witamy wszystkich kibiców, którzy przyszli nas oglądać. Rozpoczynamy mecz, oczywiście przejmujemy piłkę, ale faulują nas, pytamy za lewą kostkę, za prawą kostkę. Oczywiście żółta kartka, czerwona kartka, ale przejmujemy piłkę, wchodzimy do akcji i strzelamy. Prawa noga, lewa noga, udało nam się strzelić gola i wszyscy głośno krzyczymy gol! Gotowi? Poprosimy muzykę. Na razie siedzimy spokojnie, ale jak ktoś poczuje, że musi dołączyć do drużyny, to wstajemy. Chcesz grać w piłkę?
Bo ja wiem.
Bo ja wiem, bo ja wiem. Noga mnie boli, w biodrze strzyka, kostka napuchła, nie dam rady. Chcesz w piłkę grać? Bo ja wiem, bo ja wiem. Biodro mi nawala, kolano napuchło. Ale gotowi, wchodzimy na trybuny. Witamy, tysiące kibiców przyszło nas oglądać. Rozpoczynamy mecz, uwaga, ale i faulują nas. Za lewą kostkę, czerwona kartka, żółta kartka, ale wchodzimy do akcji, strzelamy, uwaga, prawa noga, lewa noga i gol!